Dane są punkty S i M. Równanie okręgu o środku S i przechodzącego przez punkt M ma postać. I tutaj mam cztery równania. I, i wśród nich mam wybrać te, które przedstawia równanie okręgu o środku S i, i zawierającego punkt M. Przypominam sobie, jak wygląda równanie okręgu. Wzór na równanie okręgu wygląda w ten sposób. To jest równanie okręgu o środku A B i promieniu R. No to yy, yy, korzystam z tego równania, tego wzoru. Tutaj mam środek okręgu dwa, jeden, czyli moje A to jest dwa, moje B to jest jeden, czyli tam było x minus a, czyli minus dwa w moim przypadku, do kwadratu, plus y minus b, czyli w moim wypadku jeden do kwadratu. No, równa się jakiś r kwadrat. Problem w tym, że nie mam tego równania, e, tego r kwadrat, nie mam tego promienia. A jedyne co mam to, że y, punkt M przecho- y, że okrąg przechodzi p- przez punkt M, albo inaczej punkt M zawiera się w okręgu, leży na okręgu. W jaki sposób to mogę rozwiązać? Jeżeli mam okrąg, to każdy punkt, który leży na tym okręgu, spełnia to równanie. Bo to równanie właśnie w ten sposób tak działa, można powiedzieć, że jak wezmę dowolny punkt na tym okręgu, jego współrzędne i podstawię za x, y, to wyjdzie mi prawda. I to robię. Mam punkt M o współrzędnych sześć, cztery. Wstawiam za x, y. Wiem, że ten punkt M leży na okręgu, bo jakby nie leżał, no to by nie był przydatny. Wstawiam za x, y, wstawiłem i wiem, że to jest równanie prawdziwe, ponieważ ten, to równanie ma być równaniem okręgu właśnie o środku S i przechodzącego przez punkt M. Czyli mam to równanie i dzięki temu znajdę promień. I tak, sześć minus dwa to jest cztery, czyli cztery kwadrat, cztery minus jeden trzy, czyli trzy kwadrat. Jeżeli ta suma równa się r kwadrat, no to mogę napisać, że r kwadrat równa się ta suma, tak? Tu cztery kwadrat zrobiło mi, policzyłem szesnaście, trzy kwadrat to jest dziewięć, po dodaniu jest dwadzieścia pięć. Nie pierwiastkuję tego obustronnie, ponieważ w równaniu mam r kwadrat, więc nie potrzebuję wiedzieć, ile wynosi samo, sam promień. Czyli wstawiam za r kwadrat dwadzieścia pięć i mam równanie okręgu. Dzięki temu, że ja wstawiłem punkt M tego równania i, i, i wyznaczyłem promień, to mam gwarancję, że ten punkt M należy do tego równania, czyli jest szukanym równaniem.
To jest odpowiedź B. Zaznaczyłem i, i zadanie mam rozwiązane. Tak mi przyszło do głowy, że jest jeszcze inna metoda rozwiązania tego zadania. Inna metoda to jest tak, znaleźć odległość y, y, tych punktów od siebie i to jest promień, tak? Bo jeżeli mam środek i mam gdzieś jakiś punkt M, to odległość między tymi, między środkiem a punktem, który leży na okręgu, to jest promień. Czyli inna metoda to jest po prostu znaleźć odległość między tymi dwoma punktami, co mogę zrobić i tu szukam już w menu po lewej stronie, geometria analityczna, odległość dwóch punktów od siebie i to jest ten wzór. Tak? Z tego wzoru mogę znaleźć odległość tych dwóch punktów od siebie. O, S i M i, i co? I będę miał promień. A jak będę miał promień, to już wezmę go do kwadratu i też będę miał ten, to równanie. To jest taka inna metoda, którą można zrobić to zadanie. Jeden i drugi sposób jest łatwy. W jednym i drugim wychodzi odpowiedź B oczywiście, bo nie może inna wyjść. I, i to zadanie rozwiązane.